pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. osiemdziesiąt, prawy sześć, sto dwadzieścia przez szczyt, lewy sześć nie ciąć, do prawy, do hamowanie lewy trzy zajebisty zacisk nie ciąć, czterdzieści, prawy cztery na pięć może przyciąć, sześćdziesiąt, hamowanie prawy dwa nie ciąć, do lewy sześć przez szczyt przyciąć, do od razu depnięcie piach, w lewy cztery zacisk nie ciąć, sto trzydzieści przez szczyt, lewy pięć nie ciąć, do hamowanie prawy trzy nie ciąć, sześćdziesiąt, hamowanie w lewy pięć przez szczyt powoli ciąć, do od razu prawy cztery podwójny przyciąć, do lewy pięć krótki ciąć, siedemdziesiąt, lewy pięć późno przez szczyt ciąć podwójny, do hamowanie prawy krótki, do od razu prawy trzy zacisk ciąć, osiemdziesiąt, lewy sześć ciąć, siedemdziesiąt, hamowanie prawy dwa na trzy przez szczyt nie ciąć, do lewy sześć, sto dziesięć, hamowanie przed szczytem, zanim lewy na dwa na trzy mocno ciąć, osiemdziesiąt, prawy sześć przyciąć, do za szczytem lewy długi, do od razu hamowanie prawy cztery zacisk syfek, do hamowanie lewy trzy zajebisty zacisk przyciąć ostrożnie, żwir, prawy sześć przez szczyt ciąć, depnięcie lewy pięć ciąć za znak, sto, hamowanie prawy pięć przyciąć powoli, do szczytu, do od razu hamowanie przed szczytem, zanim lewy trzy krótki, ciasny syfek, tul, do lewy ciąć, woda po prawej, sto prostuj zmyła, wczesne hamowanie prawy dwa długi, do cztery, nie ciąć, może syfek, osiemdziesiąt, hamowanie w lewy trzy zajebisty zacisk, nie ciąć żwirek, siedemdziesiąt, hamowanie w lewy pięć, mocno ciąć, do od razu prawy nie ciąć, hamowanie lewy ciąć syfek, do hamowanie w prawy, do od razu prawy trzy nie ciąć, ciasny syfek, do szczyt środkiem, czterdzieści partia ślisko, hamowanie w lewy trzy zajebisty zacisk ciąć przez szczyt, do hamowanie prawy trzy ciąć maś, zacisk, do za szczytem lewy pięć ciąć maś, do prawy sześć krótki przyciąć, sto hamowanie w lewy ślisko, do hamowanie lewy trzy przez szczyt zacisk nie ciąć, sto prostój, hamowanie prawy cztery przyciąć syfek powoli, do od razu za szczytem lewy dwa zacisk ciąć syfek, osiemdziesiąt, depnięcie w prawy pięć ciasny przez szczyt przyciąć na maś, pięćdziesiąt, szczyt środkiem, sto prostój, hamowanie w lewy cztery długi zacisk przyciąć, sześćdziesiąt, lewy pięć przyciąć, osiemdziesiąt, wczesne hamowanie przez szczyt lewą, do od razu hamowanie prawy trzy zacisk mocno ciąć, osiemdziesiąt, hamowanie przez szczyt prawą, do od razu hamowanie lewy cztery zacisk ciąć, do hamowanie prawy trzy ciasny, ciąć ostrożnie kamień, sto osiemdziesiąt prostój, lewy sześć przy słupie, do wczesne hamowanie lewy krótki, do od razu hamowanie prawy dwa ciąć mokro, powoli, do od razu lewy jeden nawrót piach, pięćdziesiąt. Na szczycie prawy sześć nie ciąć. sto dwadzieścia prostój, prawy sześć krótki ciąć syfek. Do prawy sześć podwójny przez szczyt ciąć żwirek. Do lewy sześć nie ciąć, do hamowanie prawy krótki powoli nie ciąć piach, do hamowanie lewy trzy za most, późno nie ciąć piach. Hamowanie lewy cztery zacisk nie ciąć piach, do prawy pięć zacisk nie ciąć, do lewy tul, do hamowanie w lewy krótki wybija, do od razu prawy nie ciąć ciasny. Do lewy podwójny osiemdziesiąt, prawy krótki, do hamowanie w lewy trzy potrójny zacisk powoli piach, do od razu prawy dwa ciasny piach. sto dwadzieścia przez szczyt, lewy pięć ciasny przyciąć piach, stop przez szczyt, hamowanie w prawy cztery podwójny, późno nie ciąć piach, do hamowanie w lewy cztery na pięć zacisk, ciąć za słupek, nie ciąć, sto, hamowanie prawy dwa ciąć ciasny, do od razu lewy trzy ciasny ciąć maś, do prawy pięć nie ciąć, sto trzydzieści prostój, hamowanie ślisko, w lewy pięć do trzy mega zacisk, nie ciąć maś, do hamowanie w prawy cztery ciąć przez szczyt maś powoli, do od razu hamowanie prawy dwa przyciąć maś, do lewy krótki sześćdziesiąt, hamowanie przed szczytem ślisko, zanim lewy jeden ciasny maś pięćdziesiąt, hamowanie ślisko, prawy jeden na dwa nie ciąć maś, nie wypuść, czterdzieści, szczyt lewą maś, do prawy pięć nie ciąć maś, sto, szczyt lewą mega nie ciąć, nie wypuść, sto czterdzieści, prawy sześć krótki nie ciąć, hamowanie w lewy tul, do hamowania w prawy pięć krótki nie ciąć, sto dwadzieścia prostój, hamowanie prawy cztery krótki nie ciąć, ślisko syfek, osiemdziesiąt, hamowanie lewy trzy przez szczyt krótki wyjście woda, sto prostój, wczesne hamowanie lewy trzy powoli przyciąć, do od razu prawy jeden nie ciąć, syfek studzienka, sto sześćdziesiąt, prawy sześć przyciąć.